Jutro, drodzy Państwo, znamienna rocznica. Oto bowiem 22 października 1943 roku urodziła się Urszula Dudziak, wokalistka jazzowa i kompozytorka. Powiedzmy to wyraźnie, iż artystka będzie świętować 79. rocznicę urodzin. Dlatego podkreślamy wiek pani Urszuli, ponieważ ona sama nie tylko na prawo i lewo opowiada, ile ma lat, ale często sobie tych lat dodaje, odwrotnie niż większość z pań. A ponieważ jest kobietą światową, Urszula Dudziak zagrzewa inne kobiety do działania bez względu na wiek. Pokazuje, jak czerpać z życia pełnymi garściami i bez cienia przesady chwytać każdą chwilę. Gra w tenisa, prowadzi traktor, buduje dom, koncertuje, jest youtuberką i najlepszą gawędziarką na świecie. Swoim poczuciem humoru, dystansem do codzienności, historiami i anegdotami o legendach światowego jazzu czaruje od lat. No więc my z okazji urodzin o tych latach dwa słowa. Więc biedne dzieciństwo w powojennym Gubinie, potem lata szkolne spędzone w Zielonej Górze, nie zawsze lata przyjemne. Kiedy patrzę wstecz, wspomina pani Urszula, widzę wyraźnie, że tylko muzyka była dla mnie oazą, dawała poczucie bezpieczeństwa i wolności, odgradzała od wszystkiego, co złe, niekomfortowe i trujące. Dlatego zawsze walczyłam o to, co było mi najdroższe, czyli o śpiewanie i to po swojemu. Wszyscy oczywiście wiemy, że w wypadku pani Urszuli po swojemu znaczy przede wszystkim śpiewanie skatem, czyli bez słów, bez tekstu. Jak to się stało, że śpiewam tak, a nie inaczej, pyta pani Urszula i tłumaczy w ten swój niepowtarzalny sposób. Na pytania dziennikarzy odpowiadam, że nie mogę zapamiętać tekstów piosenek i dlatego unikam słów. A zaczęło się wszystko, kiedy to młoda Urszula, mając za sobą lekcję akordeonu i pianina w Zielonej Górze, wylądowała w Warszawie. Do tej pory śpiewała, ale to co wszyscy. Piosenki harcerskie, patriotyczne, ludowe, jak to w ówczesnej szkole. A po lekcjach piosenki Sławy Przybylskiej, Marii Koterbskiej czy Ludmiły Jakubczak. W Warszawie nastąpił przełom, ponieważ od razu znalazła się w orbicie Krzysztofa Komedy, wiodącej postaci rodzącego się polskiego jazzu. I sama zaczęła nagrywać piosenki w studiu radiowym przy ulicy Myśliwieckiej, tam skąd nadaje dzisiejsza Trójka. To były piosenki grzeczne, ale Urszulę ciągnęło do innego repertuaru. Ella Fitzgerald czy Dinah Washington, wielkie damy amerykańskiej wokalistyki jazzowej, to były jej niedościgłe ideały. Tak więc sięgnęła po ich repertuar i najpierw wykonywała go w Polsce, a przygrywał jej sam Komeda i jego trio o nazwie Piwnica pod Hybrydami, albo też jej ówczesny mąż Michał Urbaniak. Kiedy doszli z mężem do pewnej wprawy, zaproszono ich do Szwecji, by tam grywali ten Imitowany jazz dla zarobku. To była świetna szkoła, świetny szlif, ale jak długo można tylko kogoś naśladować, niecierpliwiła się Urszula. Po licznych perturbacjach, bo na przykład w Szwecji ktoś ich okradł z wieloletnich oszczędności, lądują z mężem w Warszawie. Michał Urbaniak ma już pomysł na nową muzykę. Będzie uprawiał styl funky, czyli taki taneczny styl pośredni między jazzem i rockiem. To był początek lat 70. i styl numer 1. Ale Urbaniak chce czegoś więcej. To będzie funky oparte na polskim, może najchętniej na góralskim folklorze. I ta mieszanka pozwoli zawojować najpierw Polskę, potem Europę, potem Stany, a w końcu cały świat. Trwają więc nieustanne próby, a Urszula zaczyna coraz śmielej śpiewać skatem, czyli bez używania słów. Brzmi to całkiem nieźle, więc spływają zaproszenia z europejskich, głównie z niemieckich klubów jazzowych. Jadą, grają, a Michał buszuje po sklepach muzycznych i wyszukuje w nich przystawki gitarowe zmieniające dźwięk instrumentu i adoptuje je do swoich skrzypiec. Te przetworniki podbiera mu z kolei Urszula i próbuje śpiewać skatem, ale już przetworzonym przez te elektroniczne cudeńka. W niektórych wypadkach rezultaty bywają wręcz olśniewające. Nikt tak nie śpiewa na całym świecie. I Urszula rozumie, że to jest właśnie to. Od tego czasu czuję, że złapałam Pana Boga za nogi, powie po latach wokalistka Urszula Dudziak. Jest rok 1973 i oboje wyjeżdżają z tym materiałem muzycznym i z wielkimi nadziejami do Stanów Zjednoczonych, do Nowego Jorku. Michał z miejsca zyskuje wzięcia jako wiodący muzyk stylu fusion w jego odmianie słowiańskiej. Ostatecznie nie darmo jedną z jego płyt otwiera Pianie Koguta. Ale prawdziwe odkrycie to jest Urszula. Tego, co ona wydobywa z własnego gardła, po prostu dotąd na świecie nie było. W duecie z Adamem Makowiczem nagrywa w prestiżowej wytwórni Columbia płytę pod tytułem Newborn Light, nowonarodzone światło. I rzeczywiście to światło dostaje 5 gwiazdek w prestiżowym i wymagającym amerykańskim piśmie jazzowym Downbeat, najwyższą ocenę, a pismo Los Angeles Times ogłasza Urszulę Dudziak wokalistką roku. W konsekwencji koncerty, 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 bo ten sukces trzeba obsłużyć. I wtedy następuje to, co przełomowe. W czasie trasy koncertowej w drodze z Nowego Jorku do Kalifornii Urszula z Michałem przygotowywali się do występu. Muzyk zademonstrował wówczas żonie prostą melodyjkę, którą niedawno wyplumkał na pianinie. W odpowiedzi Urszula zaczęła improwizować z losowymi głoskami i tak powstała wokaliza, którą nucą nawet przygodni przechodnie na ulicy na widok pani Urszuli. Na całym świecie. Powstała Papaja.